Cześć, dzień dobry, witajcie. Chcę Wam pokazać dzisiaj niesamowite produkty. Wiecie, że ja codziennie Wam pokazuję niesamowite produkty, ale one bardzo pomagają na układ immunologiczny i na, macie kobiety, często problem z wypróżnieniami i właśnie pijąc nasz miąższ aloesowy Forever, takie problemy się mogą uregulować. Dlaczego? Dlatego, że tak działa miąższ aloesowy oczyszczająco. I tu masz prawdziwy, czysty miąższ aloesowy, który ma 99,7% czystości. Resztą jego składnikiem jest kwas askorbinowy, który jest jedyną substancją konserwującą w naszym produkcie. Nie używamy takich innych konserwantów, bo jest to niepotrzebne. Firma Forever ma na to patent, także inne firmy nie mogą takiego miąższu zrobić, jak właśnie jest nasz zrobiony. A przede wszystkim trzeba dobrze patrzeć, czy kupując na mieście masz właśnie taką pieczęć Międzynarodowej Rady Naukowej do spraw aloesu. Są inne firmy, które mają, ale nie mają z kolei tych wszystkich certyfikatów, które ma Forever. Forever już ma certyfikat organic za uprawy organiczne. Nasze pola właśnie są nawożone wodą, która jest pozyskana z umycia miąższu aloesowego z trujących substancji, takie właśnie jak znajdują się w soku aloesowym. Do tego mamy tutaj takie certyfikaty jak halal, koszerny czy islamski i one są bardzo trudne do zdobycia, także my je mamy. Możemy też się właśnie pochwalić, że po naszym polu, po naszych polach aloesowych chodzą kozy, które zjadają chwasty, no a przy okazji nawożą. Także jeśli chcesz zadbać o siebie, mieć szczupłą, fajną, smukłą sylwetkę, dobry wygląd, fajne włosy, to na pewno będą to miąższe aloesowe i tak czysty, z brzoskwiniami. Słuchajcie, różne są. Jest też z mango, tak, z mango, bardzo smaczne. Oraz mam tu już tak poupychane, bo mam tego bardzo dużo na ten moment, z żurawiną i jabłkiem. Bardzo dobrze działające na układ immunologiczny, czyli odpornościowy, te właśnie nasze miąższe. Pamiętajcie, miąższe, nie soki, to jest bardzo duża różnica. Polecam zakupy właśnie w takim trzypaku. Trzypaku. Trzypaków niedługo nie będzie, będą czteropaki, także jeżeli masz ochotę na trzypak, to w tej chwili właśnie tutaj mam czy brzoskwinie, czy czysty, czy żurawina, tak, czy właśnie z żurawiną i jabłkiem, czy nawet tutaj gdzieś mam jeszcze taką mieszankę. Słuchajcie, widzicie, dużo tego mam.
Tak, o tu jest właśnie ten, którego szukałam, z żurawiną, jabłkiem, brzoskwinia i czysty. A do tego polecam sobie od razu wziąć ten mango i po prostu takie 4 przetestować, zobaczyć, który będzie dla Ciebie najodpowiedniejszy, który będzie Ci najbardziej smakował. Także jak zamówić? Napisz do mnie wiadomość. Nieważne gdzie mieszkasz, nieważne w jakim kraju mieszkasz, napisz do mnie wiadomość, a ja Ci powiem już, jak możesz sobie to kupić. A w Reykjaviku zapraszam oczywiście po odbiór osobiście. No i polecam zestawy oczyszczające organizm C9. Obejrzyjcie sobie mój film, w którym szczegółowo właśnie opowiedziałam, jak działa ten zestaw, jak oczyszcza organizm i jak się będziesz dobrze czuć i właśnie problemy z wypróżnieniami, to zrób sobie to i zobaczysz różnicę. Na razie, cześć!